Dzień dobry, witajcie, zapraszam. Witajcie w świecie Sewing Together.
Kotala, twórczyni programu Sewing Together oraz Rajdu Victoria. Od dwa tysiące osiemnastego roku działa w Afryce Wschodniej, aktywizując kobiety zawodowo i pomaga im w drodze do niezależności. Maja walczy również z ubóstwem menstruacyjnym, zakłada mini szwalnie oraz prowadzi warsztaty szycia podpasek wielorazowego użytku w Kenii, Ugandzie, Madagaskarze, Rwandzie, Malawi, Tanzanii oraz Mozambiku. Przy projektach współpracowała z Gosią Baczyńską oraz Martyną Wojciechowską. Poczytać o niej można w Vogue Polska, Wysokich Obcasach czy National Geographic. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została wybrana jedną z stu kobiet roku magazynu Forbes Women. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostała nagrodę Dzień Dobry T V N. Jej marzeniem jest przełamanie stereotypów związanych z kontynentem afrykańskim oraz zmiana świata na lepsze.
Znajdujemy się w Kenii, a dokładniej w Mombasie, w moim małym domu, w którym główną część stanowi e, szkoła Sewing Together. To właśnie tu staram się nauczyć dziewczyny wszystkiego, co wiem z branży mody. Od projektowania przez wycinanie, tworzenie szablonów, aż po szycie. Ma to ogromny potencjał z tego względu, że nie mamy tak zwanych sieciówek. Dziewczyny mają tutaj okazję założyć swój własny biznes, by poprawiać rzeczy z drugiego obiegu albo szyć je na wymiar. Sewing Together to nie tylko szkoła szycia, szkoła mody, ale to też szansa odnalezienia swojego głosu, odbudowania poczucia własnej wartości i początek życia z głową podniesioną w górę. Muszę Wam powiedzieć, że mam teraz tak wspaniałą grupę dziewczyn, że... Ups, witajcie w Kenii. E, że każdy dzień po prostu jest magiczny. Ich dedykacja i chęć poznawania i nauki jest czymś niesamowitym i napędza mnie na pewno do działania, a zresztą poznajcie je sami.
My name is Karen Olo.
Nazywam się Karen, jestem ze Sewing Together od października zeszłego roku.
I've been in Sewing Together since last year, October. Sewing Together is really nice.
Sewing Together jest wspaniałe, pomaga ludziom, nawet jak nie masz pieniędzy.
It's helping people. Even if you don't have money to pay, free of charge.
Kurs jest darmowy. W ten sposób możemy zachować swoje pieniądze i przeznaczyć je na inne potrzebne rzeczy.
Money somewhere. Hi, my name is Grace. I've been in Sewing Together for four months now, and my experience is so nice since I didn't know how to sew, I didn't know how to make clothes, I didn't know how to make bags, but now, uh, all thanks to Maya, she taught me so many things about sewing, and uh, yeah, I'm now doing better by <laughs> sewing.
Nazywam się Grace, jestem ze Sewing Together od czterech miesięcy i moje doświadczenie jest bardzo pozytywne. Wcześniej nie wiedziałam, jak szyć albo tworzyć ubrania czy torebki. A teraz dzięki Mai poznałam to wszystko. Wiem bardzo dużo o szyciu i bardzo mi się to podoba.
Hi, my name is Phyllis Ndwati.
Cześć, nazywam się Phyllis.
I've been in Sewing Together since the beginning of the year.
Jestem z Sewing Together od początku roku.
I've loved the experience here.
Wspaniałe doświadczenie.
I've learned doing so many outfits, so many designs, making of patterns, and I'm happy to be here.
Potrafię tworzyć wiele ubrań, projektów, stylizacji. Cieszę się, że tu mogę być.
I'm willing to learn more.
Jestem gotowa uczyć się więcej.
Thank you.
Hi, my name is Judith.
Cześć, jestem Judith.
I've been from uh, Sewing Together.
Z Sewing Together jestem już dwa i pół roku.
Now I have two years and a half. And my experience is that now I know how to, how I can stitch somebody's dress and make a pattern of it.
Potrafię już prawie wszystko. Szyć, tworzyć szablony. Dziękuję.
Yeah.
Kobiety, które trafiają do Sewing Together, są to kobiety w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat. Często nie ukończyły one edukacji albo zakończyły w wieku lat jedenastu, dwunastu, gdyż ich rodziców po prostu na nią nie było stać. W większości krajów afrykańskich edukacja jest płatna na każdym szczeblu i pierwszeństwo do niej mają mężczyźni. Mają się oni teoretycznie stać głową rodziną i zatroszczyć się o kobietę, jednak prawda leży gdzieś bardzo daleko i kobiety zostają same z dziećmi, bez środków do życia. Dlatego ten program jest tak ważny, gdyż staramy się pomóc tym kobietom odnaleźć swój głos, uwierzyć w siebie i zarobić swoje pierwsze pieniądze. Kurs Sewing Together jest bezpłatny, więc każda dziewczyna tutaj może znaleźć swoje miejsce i zmienić swoje życie. Skoro kurs jest darmowy, pewnie zastanawiacie się, z czego się utrzymujemy. Otóż staram się zmienić myślenie tu na kontynencie afrykańskim, że każdy biały człowiek po prostu przywozi pieniądze z Europy lub z krajów pierwszego świata, by robić tu projekty. W Sewing Together utrzymujemy się ze sprzedaży naszych produktów. Każda uczennica praktycznie codziennie szyje nowy produkt, który potem trafia na stronę internetową m kotala kropka com. Cały zysk ze sprzedaży przekazujemy właśnie na działania Sewing Together i na pensje dla moich uczennic. Więc dziś zachęcam Was serdecznie do odwiedzin tej strony i zakupów, bo mam nadzieję, że coś sobie wybierzecie i w ten sposób dołożycie cegiełkę do naszych działań. Słuchajcie, jeden z najpiękniejszych momentów mojej całej działalności jest właśnie ta mała istotka. Jest to córka Judith, mojej studentki, i ona się nazywa Maja. Nie ma nic piękniejszego. Trochę się boi kamery. Wiele osób pyta, skąd biorę materiały, więc zabieram Was dzisiaj do miasta, by pokazać wszystkie sekretne miejsca, a pojedziemy matatu, czyli publicznym mini autobusikiem, w którym czasami jest tak głośno, że uszy mogą eksplodować.
Znajdujemy się w centrum Mombasy, która jest wyspą. Jest tutaj dosyć sporo hałasu, więc mam nadzieję, że mnie słyszycie. Za mną jest Markiti, czyli targ ze świeżymi owocami, warzywami i przyprawami. A za nim w małych, krętych uliczkach znajdują się sklepy z kolorowymi materiałami. Jesteśmy teraz w części, gdzie kupuję materiały afrykańskie. Niestety nie są one już produkowane w Kenii, a zazwyczaj w Anglii, Holandii albo w Chinach. Afryka powoli zaczyna się bronić i stara się e, przywrócić tą produkcję na ten kontynent, aczkolwiek e, używa do tego poliestru, żeby barwy czy tam kolory były bardziej trwałe i wyraziste. No ale wiemy, jakie to ma konsekwencje dla skóry i środowiska. Słuchajcie, zakupy zrobione, miałam ogromne szczęście, że mamy podwózkę, ale zanim pojedziemy do następnego miejsca, jeszcze mała przerwa na kokosa. Jeżeli mam być szczera, to wolę prowadzić w Mombasie, jakoś lepiej odnajduję się w tym całym chaosie e, i braku zasad. Tutaj mam wrażenie, że ludzie pewniej prowadzą, a w Polsce jak wyprzedzają albo chcą się zatrzymać, to nie umiem się zdecydować, czy chcą to zrobić, czy nie. A tu intuicja to podstawa, a intuicja to moja dobra strona. Silna strona. Znajdujemy się na targu Kongoja. Jest to targ z odzieżą używaną. Codziennie do Kenii wpada sto pięćdziesiąt dwieście ton właśnie takiej odzieży z Europy, Chin, Stanów Zjednoczonych. Oczywiste jest to, że jest tego za dużo. Obliczyłam, że e, każdy mieszkaniec Kenii by musiał co trzeci, czwarty dzień kupować coś właśnie, by ta odzież naprawdę poszła w drugi obieg, więc warto się zastanowić też na tym, co wysyłamy do Kenii, co wysyłamy do Afryki, by nie stała się wielkim wysypiskiem śmieci.
Najwyższy czas wracać do domu. Na początku wspomniałam o moim drugim projekcie o nazwie Rajd Victoria. Odkąd założyłam szkołę w Mombasie, zauważyłam, że co miesiąc kilka kobiet nie przychodzi na zajęcia. Wstydziły się powiedzieć dlaczego. Dopiero z czasem dowiedziałam się, że nie stać ich na zakup podpasek. Kosztują one bowiem tutaj około jednego dolara, a szacuje się, że przeciętna rodzina afrykańska wydaje dwa dolary dziennie na żywność. Więc w wielodzietnych rodzinach po prostu na te podpaski ich nie stać. Dowiedziałam się, jak ogromną skalę ma ubóstwo menstruacyjne nie tylko w Kenii, ale w całej Afryce i na świecie. Kobiety używają niehigienicznych form, jak liście, piasek, pióra, tylko by się zabezpieczyć i móc pójść do szkoły. Często wymieniają się brudnymi podpaskami albo dochodzi do wymiany stosunku seksualnego za paczkę podpasek z kierowcami boda boda, którzy mają łatwy dostęp do sklepów i tego typu produktów. Czas to zmienić. Zaczęłam szyć więc podpaski wielorazowego użytku, ale skala nas przerosła. I tak powstał Rajd Victoria. Jest to ruch, w którym walczymy z ubóstwem menstruacyjnym. Wkrótce mam nadzieję przejechać przez wszystkie kraje afrykańskie i założyć i wyposażyć niezależne mini szwalnie, w których odbywają się zajęcia szycia podpasek wielorazowego użytku oraz zajęcia z edukacji seksualnej, której tak brak w Afryce, a w sumie i na całym świecie.